Wojti6liczy. Dzisiaj będziemy musieli zgadnąć wszystkie brainroty musimy zgadnąć. Zaczynamy. Wybieram poziom średni na razie.
Suricatelli bananelli.
Dobra.
Suricatelli bananelli.
Turikarelli, bananelli, nie wiem, jak to się nazywa.
Suricatelli bananelli. Bambino scimpanzini bananini.
To to chyba. Bambino Chimpanzini Bananini.
Bambino scimpanzini bananini.
Dobra. Jeśli wam się podoba, widzowie, ten filmik, to zostawiajcie dużo łapek w górę i subskrypcję.
Burr baloni lulilolli.
Burbaloni Ruli Lori.
Burr baloni lulilolli.
Gdzie jest ten?
Trulimero trulicina.
To już nasz ulubiony. Poczekaj. Najpierw zobaczymy, które.
Trippi troppi. Troppa trippa.
No są wszystkie tripy chyba. No oczywiście, że Strawberry Elephant.
Strawberry elephant.
To jest najzaszym brainrotem. Steal Brainrot. Dobra, musi. Dobra, czy.
Tralalero cocossini. Ar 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 cocosinelli tralalero.
Dobra, Tralalero Kokosini. Dobra. O nie, on jest wyżej ode mnie, ten typek. Nie podoba mi się to, że ten typek jest trochę ode mnie wyżej. Ja muszę tak.
Spioniro golubiro.
Dobra, ten chyba. Dobra, ale.
Spioniro golubiro.
On jest tam na mecie. On, nie.
Spioniro golubiro.
Tam widać. Nie wiem, to tam. Dobra, nie wiem, jak to się nazywa, ale. Trudno. On ma tego.
Bambini crossini.
Znam go, ale tylko te bloki, tylko nie wiem, jak ten brainrot się nazywa. O, Pizzone Machina ktoś ma.
Bambini crossini. Bambini crossini.
Bambini Crossing, to jest rogawik jakiś. Dobra.
Ballerina cappuccina.
Ballerina Cucina.
Ananitto giraffini. Solo ananitto ananasini. Scimpanzini bananini.
Może Chimpanzini wybiorę. Chimpanzini Bananini.
Najwięcej osób wybrało balerinkę kapucinkę. Ja tak nie lubię, to trochę tam taka średnia ta balerinka.
Coco fanto elefanto. Elefantucci coconucci.
Ja trochę lubię tego kokwanto.
Coco fanto elefanto. Elefantucci coconucci.
To jest kokos. Dobra. Dobra.
Pandacini ananasini.
Pandacini ananasini.
Pandacini ananasini.
Myślę, że mi się uda, może do końca. Jakiś szczurek tutaj tańczący jest. Co jest? Mam w ogóle 3000 klejnot.
Boneca ambalabu.
Balabu.
Boneca ambalabu.
Dobra. Uda się. Może wygram. No chyba jestem na trzecim miejscu.
Trick track barabum. Il mio mantello fa rum rum.
Tu jest nasz ulubiony.
Pak Rahmat mama mat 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 mamat tung.
Mam. Albo dobra, wybiorę chyba tego typeczka.
Matteo! Matteo! Trick track barabum. Il mio mantello fa rum rum.
Nie, najwięcej osób wybrało Trik Tak Barabu.
Bom bom bom. Gorillo.
Ja akurat go znam.
Watermelon drillo.
To jest akurat stary brainrot prawie.
Bom bom bom. Gorillo.
Ciekawe, że to jest Tung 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 Sahur.
Bom bom bom. Leoparducci grapefruitucci.
Ten chyba typek.
Grapefruitino leopardino.
Ja znam w ogóle wszystkie chyba te brainroty tu. Ja zgaduję ciągle. To jest Orcalero Orcala. Dobra, może wygram albo nie wygram.
Bombombini gusini.
Bombombini gusy.
Bombombini gusini.
Ja chyba już nie wygram z tym typkiem, on jest za daleko. Może z tym, no chyba ten jest, no chyba jestem od... Nie wiem, dobra.
Sniff sniff. Squirrelucci anna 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 suci squirreletto.
Dobra.
Bobrelli limoncelli.
Już nasz ulubiony.
Bobe bobe boberini. Tortugini dragon fruttini.
Tak, dobra, to wybiorę tego.
R.
Ja lubię żółte akurat.
Bobrelli lemoncelli. Bobe bobe boberini lemoncini.
Wybrano. Wszyscy to wybrali.
Bombardiro crocodilo.
To ten. Bo już, o, i widzę, że osoby niektóre są bardzo nisko. Dobra.
Frigo camelo, buffo fardello.
Tak, muszę tak szybko zgadywać, żeby mi się udało.
Frigo camelo, buffo fardello.
Nie wiem.
Crocodillo cocosino. Bombardetto coco cossetto saur.
Da, jest. Może tego typka chociaż przegonię, ale tego to chyba nie ma szans. A dlaczego tak?
Ballerino lololo.
Lololo.
Ballerino lololo.
Dobra.
Elefantucci lemonucci.
O, ja wiem już, którego wybiorę.
Wow, wow, wow. Bambino scimpanzini bananini.
Tego wybieram. Już kto nie lubi strawberry elephant? A jednak wybrali balerino lololo.
Ballerino lololo. Ballerino lololo. Frappè muscoloso.
Ale ktoś wybrał strawberry.
Sigma boy.
Szybko. Ja chyba w sekundę to wybrałem.
Sigma. Sigma.
Tam nie wiem. Ja mam szybciej 1,42. O nie, ale jestem. Już, dobra.
Crocodilo ananasino. Croco croco crocolini ananasini.
Dobra. Może jeszcze wygram z tym typkiem, ale co? Zobaczymy to. A dobra, nie, już nie wygram, nie, nie, nie.
Ecco cavallo virtuoso, uno show strepitoso.
Szybko, szybko. Dobra, dobra, mam jeszcze szansę, mam szansę, mam szansę. Chyba ten typek, który jest tak nisko, to chyba przegra.
Pinguini zucchini.
Nie wiem, którego wybra.
Strawberry elephant.
Nie.
Bambino lirili larila.
Strawberry Elephant.
El bombini bombine.
Na równi jesteśmy. Ale oni wygrali, bo wygra.
Treno struzzo turbo 3000. Cara struzzo, treno sui trillare.
I może jeszcze przegonię tego typka, bo Dobra, uda się, uda się.
Quesadilla, crocodila.
Dobra, ale szybko to zrobiłem. Ten typek już odpadł. Mam już 3200 diamentów. Wygram, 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 wygram.
Brr, brr, patapim. Il mio cappello è pieno di slim.
Dobrze, wygram może jeszcze, ale sam nie wiem. Bo on jest bardzo blisko, ale a może jednak wygram?
Sombra, ruote, fratata. Il topolone che fa la... Cicchini giocchini tralalellini.
Ja.
Ganganzelli trulala. Giraffe mafios.
Jest szansa, jest szansa. Jest! Wygrałem. Myślę, że wygram.
Ice Ice Berlini, Polari Orangini. Polari Orangini, Ice Ice Berlini.
No, może dam sobie radę. Ale ta długość trochę trwa. Nie, został tylko jeden bloczek.
Cacto ippopotamo.
Dobra, biegnę. Uda się, uda się. Jeszcze ej, jesteśmy na równi, jesteśmy na równi. Może się uda, może się uda. Tylko on ma...
Ananitto Giraffini. Solo Ananitto Ananasitto.
On jest dobra, wyżej ode mnie jest, ale może dam radę, może damy radę. Nie, on został jeden blok. Szybko, biorę.
Matteo! Matteo!
No to
La crabitto watermellitto, crab crabunici.
wygram, ej, chyba to wygram.
Lemonello picanello. Limonus in picanus.
Dobra, dobra. Uda się, uda się. Wygrał, chyba.
Matteo! Matteo! Matteo!
Jestem chyba wyżej od tego typka.
6, 7, 6, 7, 6, 7, 6, 7, 6, 7.
Jesteśmy prawie na równi. 6, 7.
Oi, oi, oi. Boberito bondito?
Dobra, wygram to. Wygram. Nie, on ma jeden blok.
Nuclearo dinosauro.
Przegram, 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 przegrałem. Nie, przegrałem. Dobra, widzowie, jeśli wam się podobał ten odcinek, to stawiajcie dużo łapek w górę i subskrypcji. Pa, pa!